Przedstawiam Państwu po raz kolejny Irenę Lasotę, a odwagę rozmawiać z nią ma Wiesław Jahann. Żeby ten pojedynek był wyrównany, to Irena będzie mówiła o Gruzji. A wyrównany dlatego, że Wiesław też tam był. Irena tam była przez 6 tygodni, dowodząc grupą 80 obserwatorów, więc już wie więcej niż ci biedni Gruzini i tego się dowiemy.
To, że w sierpniu 2008 roku prezydent Kaczyński poleciał do Gruzji, było jednym z najważniejszych wydarzeń w polityce Unii Europejskiej i samej Europy. Był to wyjazd, który całkowicie zmienił nieznane nam jeszcze plany i Rosjan, być może i Gruzji. I że uważam, że był to i politycznie, i osobiście bardzo bohaterski gest, który wobec tego, że w Polsce istniały i istnieją ciągle tak silne podziały polityczne, to zostało zlekceważone i wyśmiane przez różne grupy i partie polityczne i uważam, że to było na szkodę Polski.
Czy pani dostrzega w programie Iwaniszwilego, że on podejmie działania zmierzające do przyłączenia do Gruzji tych dwóch prowincji, Abchazji i Południowej Osetii? Czy jest taka szansa, że te prowincje jednak wrócą do Gruzji? Czy to był taki zabieg, no powiedziałbym, lekko propagandowy, lekko medialny wobec dziennikarza, który przyjechał, no, dla nich z zachodniej Europy?
Więc trudno mi jest się wypowiadać o intencjach Iwaniszwili, tak jak, znaczy w szerokim sensie, natomiast uważam, że już po kilku tygodniach pewne rzeczy można ocenić, między innymi kto został odpowiedzialny za różne rzeczy w różnych ministerstwach i w parlamencie, ponieważ o wszystkim rzeczywiście decydował Iwaniszwili. Otóż ministrem od spraw Abchazji i Osetii został Paata Zakaraszwili, który jest członkiem... To ja?
Nie, to pan.
Partii... Ja, tak? Partii Republikańskiej, która jest dla wielu gwarantem tego, że gruzińskie marzenie. Gruzińskie marzenie to jest nazwa koalicji Iwaniszwili. Otóż Partia Republikańska jest partią założoną. Partią...
Co pan robi?
Nie, bo to ja mogę... Tak?
Aha. No.
Partia Republikańska jest najstarszą partią w Gruzji. Powstała mianowicie w 1978 roku. Ja wiem, że to rok brzmi bardzo źle, ale jego założyciel, jego brat i trzeci członek wylądowali w Gułagu. Więc jest to partia założona w podziemiu, opozycyjna, bardzo rzadko, właściwie chyba jedyna taka na całym Kaukazie. Ta partia ma swoją ciągłość, to znaczy ci założyciele, którzy byli w Gułagu, ciągle są, zostali zresztą wybrani do tego parlamentu i dla wielu są gwarancją i demokracji, i republikanizmu, i niezależności, suwerenności Gruzji. Jeżeli Państwo chcą sprawdzić, oni istnieją w różnych słownikach dysydencji, nazwisko Lewan Berdzeneszwili, Dawid Berdzeneszwili, to są ludzie, a Pata Zakaraszwili jest z tej samej partii i jest właśnie ten, który będzie tym, który będzie prowadził negocjacje, czy będzie, to się nazywa Ministerstwo Reintegracji Abchazji i Osetii. Jeżeli od razu, bo już nie będę dalej ciągnęła, to jest na przykład też dla wielu ludzi było bardzo istotne, że speakerem parlamentu został przewodniczący Partii Republikańskiej, Dato Zupaszwili, a przewodniczącym Komisji Prawnej, Legislacyjnej w parlamencie właściwie autor Konstytucji Niepodległej Gruzji Wachtang Gwaladze.
Pewnie, że prosimy o takie smaczki.
Smaczek.
No.
Wszyscy są przygotowani na to w tych krajach, gdzie się fałszuje wybory, może i w tych, których się mało fałszuje, że ci wszyscy obserwatorzy z OBWE to są turyści wyborczy. I że właśnie przyjeżdżają, mieszkają w Sheratonie, dostają wspaniałe dniówki, a potem jeepami z napisem OBWE objeżdżają te kilka punktów i nawet jeżeli nie wiadomo z góry, w którym punkcie oni będą, wiadomo, że oni w końcu wyjdą i wtedy można wrzucić te 400 czy 500 biuletynów już przygotowanych. Nasi ludzie, którzy chyba najmłodszy miał 20 kilka lat i był z ruchu republikańskiego z Bielska Białej, a najstarszy, no nie będę tutaj wypominała wieku, ale chyba był senator Romaszewski, byli proszeni o jedno, to znaczy dosyć trudne, żeby przyjść o 7 rano, kiedy jeszcze nie otworzono, siedzieć cały czas, nie wychodzić aż do podliczenia głosów i pisać, ile osób przyszło. I każdy z nich miał tłumacza i do tego, jeżeli któreś chciało wyjść na papierosa czy do toalety, to drugie zostawało i liczyło. Więc właśnie chcę opowiedzieć, jak wyglądało, a ja jeździłam akurat po takich 12 najtrudniejszych okręgach i w jednym z nich siedział senator Romaszewski z żoną.
Pani wyprzedziła moje pytanie. Miałem o to zapytać, ale proszę bardzo, niech pani mówi.
I kiedy przyjechaliśmy, żeby tam właśnie zostawić państwa Romaszewskich z tłumaczem, wszyscy byli strasznie zadowoleni, ci wszyscy członkowie komisji. To był malutki pokój, który był szkołą, bo tam te szkoły też bywają malutkie i byli gościnni i sympatyczni i ja już wyjechałam i potem ktoś zaproponował, że może pani Zofia wyjdzie na spacer. Pani Zofia wyszła na spacer, ale pod urną siedział senator i robił te swoje kwadraciki. Potem pan senator wyszedł na spacer, Zofia siedziała i robiła kwadraciki i w jakimś momencie oni zobaczyli, że źle się dzieje. Mianowicie Zofia Romaszewska wyjęła obrusik, serwetki, chlebek, serek i pomidorek i zaczęła robić kanapki dla pana senatora i dla siebie. I oni wtedy zaczęli rozumieć, że oni nie wyjdą. I to się odbywało w 40 punktach identycznie. Znaczy w jednym nam podobno zasnął i tam było troszkę gorzej. W 30, ale nie z Polski.
Ale...
W 39...
Aha, bo ja myślałem, że to Zbyszek Romaszewski zasnął. Nie, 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 nie.
Nie, oni ich czujność... Nie, oni byli tacy, że oni po prostu rzeczywiście mieli te wszystkie kwadraciki.
To jest metoda z Ukrainy. Zbyszka Romaszewskiego i Zosi. Tak, obserwowali wybory 4 lata temu na Ukrainie.
Tak, ale mnie się zdaje, że to się też wyrobiło w Polsce jeszcze w 80.
Tak?
latach, prawda? I w czasie bojkotu, i potem. I myśl
Ale metoda okazała się dobra.
nadzwyczajna, tylko jej prawie nikt nie stosuje, a OBWE w ogóle uważa, że to tylko wariaci to robią. I w Gruzji było 1350, jak to się nazywa, tych komórek, jak?
Obwodów.
Okręgów, tak?
Obwodów do
Takich komisji.
Komisji obwodowych, no.
Tak. Nam się udało, chcieliśmy obsadzić więcej, ale nam się udało obsadzić 40. I była dyskusja, czy my mamy bardziej obserwować naruszenia, czy zważywszy na to, że nas jest tak mało, raczej zapobiec im. Postanowiliśmy wybrać to drugie i dlatego siedzieli ci nasi i robili te kartoniki. Jaki u nas był wynik? We wszystkich naszych 39, bo w 40 nam zasnął człowiek, było mniej więcej prawie wszędzie 10 do 1 na Saakaszwili. I myśmy byli zachwyceni. Bo problem polega na tym, że frekwencja była około 20%, zamiast normalnej 95%, z czego 90% głosuje na Saakaszwili. I to dla państwa, którzy popierają wybory jednookręgowe. W ten sposób, ponieważ myśmy w jednym okręgu mieliśmy 12 tych punktów, gdzie zamiast normalnych 1000 osób głosowało 200, Ta osoba, kandydatka zresztą Partii Republikańskiej, przeszła do parlamentu, albowiem jej przeciwnik nie zdobył tych sfałszowanych głosów. Ja już strasznie, nie, jeszcze mam, ale już nie będę opowiadała szczegółów, jak to się fałszuje, ale w tej chwili, można powiedzieć, w tym postsowieckim świecie istnieje kilkadziesiąt sposobów fałszowania.
Mamy czas.
To znaczy jedne są wariacje drugich, jak mówię o karuzelach, jest karuzela rosyjska, ormiańska, gruzińska, itd. Chodzi głównie o to, że oni się nauczyli reagować na nas, na obserwatorów. To znaczy oni już wiedzą, w jakim momencie co trzeba zrobić i jak. I teraz chodziło o to, żeby ich I muszę powiedzieć, że w tych wszystkich wypadkach i u Zofii, i Zbigniewa Romaszewskich też, po takim zaniepokojeniu między godziną 15 a 20, kiedy było widać, że się nie uda sfałszować, 20, 22, kiedy już było wiadomo, że Saakaszwili się chyba poddaje, no było jednak ciągle napięcie, potem wszyscy członkowie komisji, czy byli za Saakaszwili, czy za Iwaniszwili, dziękowali obserwatorom, że im pozwolili zrobić uczciwe wybory.
Pani Ireno, ale aż się prosi pytanie, czy według pani oceny, według pani najlepszej wiedzy, według obserwacji, rozmów z innymi obserwatorami, czy można uznać, że te wybory parlamentarne na Gruzji były rzeczywiście uczciwe i te wyniki, które do nas dotarły, rzeczywiście odzwierciedlają wolę Gruzinów?
Więc mogę powiedzieć, że w 39 <laughs> miejscach były uczciwe, natomiast w tej chwili nasi przyjaciele Gruzini analizują, jak to się dzieje, że tam, gdzie siedzieli obserwatorzy od 7 rano, czasami do 2 rano, kiedy obliczono głosy, była frekwencja 20%, 25%, a pół kilometra dalej w identycznej przekroju była frekwencja 96 i tak dalej. I mimo to zwyciężył, ja ciągle będę pamiętał, zwyciężył Iwaniszwili i moim zdaniem on zwyciężył naprawdę. Natomiast jakie byłyby inne proporcje głosów, nie wiemy. Odpowiedzieć, co mnie zirytowało w tym artykule, który Państwo mogą przeczytać na www.polityka.pl, Instytut Wolności otwiera i tak dalej. Otóż wydało mi się, że robienie sojuszu wszystkich sił nad tym, że Gruzja jest taka, a nie owaka, jest w porządku, jak ktoś chce. Ale że nikt nie zareagował na dwa zdania europosła Saryusza Wolskiego na tymże posiedzeniu, z których jedno mówiło, jeśli o coś mam pretensje do Miszy, tu chodzi o Saakaszwilego, to o to, że pozwolił opozycji na zbyt wiele. I mnie się wydaje, że w ustach europosła, posła, polityka, to jest to, co powinno było tą salę wzburzyć, ale gdzie tam?
Cytuję.
Może nikogo...
Cytować resztę tego zdania?
Tak.
Niech pan cytuje, proszę bardzo.
Jeśli o coś mam pretensje do Miszy, to o to, że pozwolił opozycji na zbyt wiele. Kropka. Iwaniszwili przetransferował z Rosji do Gruzji kilka milionów. Tego nie robi się bez pozwolenia Kremla. To jest pełne zdanie pana Saryusza-Wolskiego z tego spotkania.
Dwa zdania.
No to są...
Tak, dwa zdania.
Proszę państwa, dobrze.
Więc to była ironia, a chodziło o to, że Iwaniszwili robił to, co robił za rosyjskie pieniądze. Pan Bartłomiej Sienkiewicz, obecny na tym samym spotkaniu, powiedział, że, jeżeli się nie mylę, to właśnie pan Sienkiewicz, zaraz mogę to zacytować,
To wszystko jest pod kontrolą, pani Ireno. Tak, tak.
że pan Iwaniszwili był związany z takim towarzystwem, już nie pamiętam,
To nie ma żadnych.
Mhm.
Stowarzyszeniem XXI wieku. Bartłomiej Sienkiewicz, znana osoba, dowodził, że Iwaniszwili był w latach 90. powiązany z organizacją Stowarzyszenie XXI wiek, skupiającą elitę rosyjskiego świata przestępczego, wspierającą wtedy słabnące służby specjalne tego kraju. I co zauważył jeszcze pan Sienkiewicz? Patrzmy, kto będzie awansował w tej chwili w kaukaskim okręgu wojskowym ze służb specjalnych, ponieważ takie sukcesy będą nagradzane. Saakaszwili według niektórych badań miał szansę wygrać te wybory, a jedną z ważniejszych rzeczy, które to przesądził, był właśnie ten film. Jak powiedział pan europoseł Saryusz-Wolski, reżyser tego filmu poprosił o azyl w Unii Europejskiej i przyznał, że ten film został wyreżyserowany. To nie były nagrania ukrytą kamerą, tylko to był wyreżyserowany film.